Witam serdecznie Państwa. Dziś w ramach telewizji diarium TV chciałbym przybliżyć Państwu publikację książkową pana Michała Kruszona Czarnomorze wzdłuż wybrzeża w poprzek gór. Publikacja ta została wydana w roku 2012 nakładem wydawnictwa Zysk i Spółka. Pan Michał Kruszona jest, można powiedzieć, w tej chwili specjalistą, jeśli idzie o tematykę obszaru tutaj właśnie Morza Czarnego, stąd ten tytuł, który tutaj został zaprezentowany. Myślę sobie, że obok pana Stasiuka tutaj warto podkreślić, że jest jedną z takich dwóch osób, jeśli idzie o reportaż, o książkę podróżniczą. Jeśli idzie o stylistykę, warto tutaj podkreślić, że pan Michał jest bliski koncepcją w pisaniu pana Wojciecha Cejrowskiego. Na pewno na co warto zwrócić uwagę. Można znaleźć wiele takich wspólnych elementów dla obu podróżników. Dla nas, Polaków, wydaje mi się, że istotnym elementem jest w tym wszystkim to, że książka ta przybliża nam tak naprawdę obszar z jednej strony dość bliski, z drugiej strony tak naprawdę ciągle bardzo mało znany w naszym kraju i powiązany często, obszar ten, który kiedyś powiązany bądź był powiązany w przeszłości z Polską, bądź tak naprawdę należał częściowo również do Polski, bo mam tu na myśli obszary dzisiejszej Mołdawii, która chociaż bezpośrednio nie leży nad Morzem Czarnym, ale jednak tutaj autor tej książki zwrócił uwagę na to, iż jest to kraj, który no, leży w takim położeniu, dla którego Morze Czarne ma też również ogromne znaczenie. Warto zwrócić uwagę również tutaj na Rumunię, której też tutaj dużo miejsca poświęca pan Michał Kruszona, na Rumunię również w ujęciu tego zamieszkującej ten kraj mniejszości polskiej, której poświęcił kilka książek wcześniejszych. Z ciekawych elementów, na które warto zwrócić uwagę w tej publikacji, również to na pewno takim elementem są zdjęcia. Bogactwo tutaj zdjęć w tej publikacji, zdjęć takich, których raczej trudno znaleźć gdziekolwiek indziej, w jakich innych przewodnikach, bo zazwyczaj jeśli omawiane są jakieś kraje, prawda, w takich typowo książkach podróżniczych, mamy więc zdjęcia zazwyczaj takich, można powiedzieć, sztandarowych różnego rodzaju obiektów, czy pomników, czy zabytków. Natomiast autor tej publikacji zaprezentował nam tu w tej książce całą serię zdjęć takich raczej miejsc no, rzadko spotykanych, tak można powiedzieć, których zazwyczaj nie moglibyśmy bezpośrednio skojarzyć z tym rejonem geograficznym.
Jeśli idzie o omówienie poszczególnych państw, tutaj może rozpocznę od Turcji. Przy omawianiu Turcji pan Michał tutaj zwrócił uwagę tutaj na tę część Turcji, tą biedniejszą, tą wschodnią Turcję. I tutaj, co ciekawe, zwrócił uwagę na problem bezpieczeństwa w Turcji. Pokazał jakby tutaj w tej książce tą wschodnią Turcję, która boryka się z problemami wewnętrznymi w sensie zamachu, terroryzmu i tego, jak wygląda codziennie życie mieszkańców wschodniej Turcji. Wiadomo, Turcja dziś aspiruje do miana kraju, który chciałby należeć do Unii Europejskiej, kraju, który rozwija się dość intensywnie cywilizacyjnie, natomiast z drugiej strony tak naprawdę ma ogromne wewnętrzne problemy właśnie związane z bezpieczeństwem, z mniejszościami i tutaj na ten element właśnie zwraca uwagę pan autor książki. Jeśli idzie o kolejne kraje, to tutaj warto, taką perełką można powiedzieć jest Gruzja. A dlaczego? A dlatego, że autor tej książki był w Gruzji tuż po konflikcie gruzińsko-rosyjskim w 2008 roku. Jego tutaj spostrzeżenia, obserwacje są bardzo cenne, bo tutaj pokazuje jakby całą tą sytuację tego, że w samej bezpośrednio stolicy Gruzji toczyło się normalne życie tak naprawdę. Natomiast ucierpieli ci ludzie, którzy bezpośrednio w strefie nadgranicznej między Osetią właśnie a Gruzją i ci tutaj jakby no, byli najbardziej pokrzywdzeni, ci, którzy tak naprawdę nie mieli żadnego wpływu na decyzje, które zostały podjęte przez obie strony. Warto też tutaj podkreślić, że tutaj dostrzega autor tej książki również ogromne wpływy i polityka, jaka przy okazji tego konfliktu się rozgrywała. Podkreśla to, że na ulicach widywał agentów amerykańskich służb specjalnych w tym okresie, że armia gruzińska tak naprawdę była armią wyposażoną w pełni tak naprawdę w broń zachodnią i to w najnowocześniejszą broń zachodnią. Jeśli idzie o pozostałe miejsca, które tutaj autor omawia, tak naprawdę też również warto zwrócić tutaj uwagę na problem Mołdawii, problem Naddniestrza i tutaj tego obszaru. Tutaj autor tutaj dość wyraźnie tutaj też podkreśla historyczne jakby znaczenie tego obszaru też dla Polski i niegdysiejszych wpływów, które tutaj Polska na tym obszarze miała. Podkreśla właśnie tutaj tą trudną sytuację dotyczącą Naddniestrza, tak? Tego, że pewien obszar na terytorium Mołdawii no, oderwał się, tak? Ogłosił jakby tutaj niezależność. Jest to obszar, który tutaj jakby silnie ciąży ku relacjom z Rosją. Jednocześnie również podkreśla tutaj silne wpływy rumuńskie na terytorium Mołdawii, tak? I służb tutaj też również rumuńskich, które tutaj penetrują obszar Mołdawii. Wiadomo, że Mołdawia, prawda, językowo, kulturowo ciąży tutaj ku Rumunii i można właściwie by tylko przypuszczać, że tak naprawdę kwestią czasu jest, kiedy dojdzie, tak, mogłoby dojść do takiego połączenia i przyłączenia powrotu Mołdawii i tego obszaru do Rumunii.
Zwraca uwagę również autor tej książki na takie codzienne życie właśnie mieszkańców, tak, tych regionów. Pokazuje jakby, że mimo że jest to obszar Europy, to jest to obszar no, ogromnych kontrastów, tak, dużych różnic kulturowych. Pokazuje również to przez pryzmat historii. Na przykład w wypadku też tutaj Gruzji dostrzega również nie tylko to, co się dzieje aktualnie w relacjach polsko-gruzińskich, tak, te bardzo dobre relacje i między Polską a Gruzją, a zwłaszcza tutaj w kontekście Gruzji, która tutaj dostrzegła tutaj pomoc Polski, natomiast w konflikcie z Rosją, natomiast też tutaj podkreśla to znaczenie tej wzajemnych relacji, wymiany kulturowej już od czasów okresu międzywojnia. Wspomina o oficerach gruzińskich służących w Wojsku Polskim w 1939 roku, o ich zasługach również w walkach w Powstaniu Warszawskim. Także można odnieść wrażenie, że jakby tą jedyną postacią, tutaj też co podkreśla autor, tak naprawdę nie jest Grigori, bohater filmu Czterej Pancerni i Pies, jeśli idzie o te nasze wzajemne relacje, ale właśnie również takie postacie historyczne, tak, osób zasłużonych Gruzinów walczących o sprawę polską. Tak jak mówię, autor w tych wszystkich krajach, w których był, no stara się tutaj też dostrzec te elementy typowo polskie, czyli też tutaj jakby podkreśla znaczenie, może poza Turcją, podkreśla wszędzie to znaczenie mniejszości polskiej, tak, która jest tej wspólnoty polskiej, która jest zarówno w Gruzji, która jest w Mołdawii, która jest również obecna na Ukrainie, bo tutaj też warto powiedzieć, że autor książki przez moment krótki, ale krótki jednak również zahaczył o Odessę. I o tych wszystkich elementach, właśnie o tych wszystkich elementach dotyczących właśnie mniejszości polskiej, która żyje na terenie poszczególnych tych państw, czyli Rumunii, Mołdawii, Ukrainy czy Gruzji, autor mówi. Także muszę powiedzieć Państwu, że serdecznie polecam tę publikację, dlatego że jest to bez wątpienia bardzo ważny element tutaj, jeśli idzie o uświadomienie nasze, uświadomienie Polaków, jak wygląda aktualna sytuacja na tym obszarze, w tej części, można powiedzieć, świata, ciągle tak naprawdę jeszcze egzotycznej dla nas, ciągle jeszcze mało poznanej, ale na pewno wartej poznania, wartej zapoznania się, chociażby z tego właśnie względu, że jest to obszar, który historycznie również kiedyś miał ogromne znaczenie dla Polski i pozostałości, ślady tej polskości po dziś dzień na tym terenie możemy oglądać. Dziękuję Państwu.